Yo, is icyyy. Tak jak niektórzy z Was widzieli post na mojej stronie na Facebooku, w którym to napisałem, że planuję Was poinformować odnośnie mojego kanału. Dokładnie mówiąc, chodzi mi o aktualizację. Planuję zmienić content na moim kanale, rzecz jasna nie chodzi mi o to, że kończę z TF-em, wręcz przeciwnie. Jedyne, co zamierzam zmienić, to styl moich filmików. Teraz zamieszczałem głównie gameplaye na żywo, mnie po prostu sobie grającego i gadającego do Was. Chodzi o to, że zaczęło mi to trochę nie pasować. Chodzi mi tutaj o to, że zaczynając ten kanał, chciałem wykorzystać moją wiedzę z tf2, którą nabyłem i móc ją wam przekazać w moich filmikach. Na początku, kiedy zdecydowałem się nagrywać filmiki z moim głosem, kończąc robić same frag movie, możecie zauważyć, że każdy filmik był takim w miarę poradnikiem. Niestety z czasem dopadło mnie lenistwo, głównie spowodowane bardzo długim czasie spędzonym na montowanie i zwłaszcza renderowanie i wysyłanie filmików. Po odkryciu OBS, aktualnego programu nagrywającego, którego używam, byłem w stanie nagrać wam gotowy gameplay wraz z kamerką, głosem. Nie musiałem już wklejać i dopasowywać każdego z nich z osobna do Vegasa. I wtedy zdecydowałem, że będę nagrywał kilkunastominutowe gameplaye na żywo, w których będę się musiał bardziej wysilać, aby gameplay był dobry jakościowo i to, co podczas niego mówię. Po jakimś czasie zauważyłem, że już niezbyt mi się to podoba, moje filmiki nie miały takiego odezwu, jakiego bym chciał i chciałem coś zmienić. Zwłaszcza natchnęło mnie to, kiedy po bardzo długim czasie odkryłem super ustawienia do Vegasa, co skraca renderowanie moich filmików aż o połowę. To jest cholernie dużo. Wtedy właśnie zdecydowałem się do edytowania ponownie moich filmików, a co za tym idzie, że będą bardziej wartościowe, lepsze po prostu, moim zdaniem. To właśnie nasunęło mi pomysł na robienie głównie poradników, ale zważając na to, że teraz zaczyna mi się maturalny rok szkolny, będę miał zapewne mało czasu. Nawet nie zapewne, tylko na pewno będę miał mało czasu. Chcę, abyście sobie z tego zdawali sprawę, że filmików codziennie na pewno nie będzie przez dłuższy czas. Na pewno przez długi czas. Będę się na pewno starał, aby wychodziły przez najbliższy miesiąc, jakoś co tydzień, sam do końca nie wiem. Będę się na pewno o to starał. Chcę, abyście nadal ze mną byli, po prostu musicie zrozumieć, że teraz przez ten rok na pewno muszę się poświęcić nauce jak nigdy dotąd. Chodzi o moją przyszłość, drodzy widzowie, no mam nadzieję, że to rozumiecie. Chciałbym wam jeszcze raz powiedzieć na temat lajków i komentarzy. To naprawdę, a na pewno nie w moim przypadku wygląda tak, że chcę ich, bo większe hajsy z YouTube'a za to idą. Wcale nie, nie dostaję za nie nic, żeby było jasne.
Chodzi mi o to, że widząc, że jest dużo łapek w górę i zwłaszcza komentarzy, zwłaszcza treściwych komentarzy na temat danego filmiku, bo komentarz, cytując pierwszy, drugi, 25, no ja nie uważam tego za komentarz, tylko za śmieć pod filmikiem. Chodzi o to, że mnie naprawdę na tym zależy, ja uwielbiam czytać komentarze. Po wypuszczeniu jakiegokolwiek filmiku odświeżam YouTube'a co parę sekund, minut, patrząc, czy ktoś już skomentował, żeby móc przeczytać ten komentarz. Wiem, trochę to dziwne, ale tak jak mówię, chcę, abyście mi komentowali filmiki, pisali, co wam odpowiada, a co nie, a lajkując filmik czy daną serię, dajecie mi znać, że takich filmików chcecie więcej, że czymś on się różnił i muszę zauważyć czym i dopracować kolejne. Rzecz jasna, możecie mi to właśnie pisać w komentarzach. Dzięki dużej ilości lajków, a raczej ich dużej ilości pod każdym filmikiem, mój kanał staje się bardziej widoczny dla nowych widzów, którzy mnie jeszcze nie znają. Więc jeśli zależy wam jakkolwiek, abym pnął się w górę na tym portalu, jakim jest YouTube, to jedyna rzecz, która może mi to gwarantować, jesteście tylko wy. Bez was, bez widzów, komentarzy, łapek, subów, nie byłoby tego Icy'ego, jakim jestem teraz. Na pewno już dawno bym przestał nagrywać, gdyby nie wasz odzew. Także byłoby mi bardzo miło, gdybyście zechcieli mi w tym pomagać. Jeszcze jest jedna sprawa odnośnie kamerki. Zdecydowałem tak, że z racji, że właśnie tak jak tutaj wam powiedziałem, postaram się teraz zrobić bardziej gameplaye, to kamerki mojej nie będzie. Nie wiem, czy na pewno niektóre z tych poradników będą głosowe, a niektóre będą tak jak ostatni, ten na przykład o airshotach z napisami. Na pewno jak będę nagrywał Moments with Autism, to na pewno będzie wtedy kamerka, a jeżeli będę wypuszczał już jakieś takie gameplaye, to myślę, że raczej tej kamerki się pozbędę. Na pewno przez parę jakichś odcinków, żebym mógł po prostu sam zobaczyć, móc porównać, które z wersji lepiej wygląda. Także tak, myślę, że to by było na tyle, jeśli chodzi o ten update, że tak powiem, mojego kanału. Czekam, co mi napiszecie w komentarzach poniżej. Dziękuję wam wszystkim za oglądanie i raz jeszcze dziękuję za wszystko. Do zobaczenia, na razie i cześć!